Się, o, o, ubrudziłam się. Jadłam misia z kremem. Dzień dobry kochani, mamy niedzielę. Dzisiaj skończę vloga, mam nadzieję. Byliśmy wczoraj na prażonych. Wzięłam ibuprom w końcu, bo tak mnie głowa bolała. Ja w ogóle tak sobie myślę o tych jesiennych dekoracjach, no bo teraz już ma się zrobić tak jesienniej. Muszę kupić ramki na zdjęcia, więc będę miała teraz czas, żeby wiecie, to poogarniać, pomierzyć sobie, ile jakich ramek mi potrzeba i coś już tu ładnie pozawieszać, kupić jakieś ładne ramki. Takie proste bym chciała, minimalistyczne. Tutaj bym chciała raczej w salonie brązowe, no drew-, w sensie drewniane, a na schodach czarne ramy, takie cieniutkie i chciałabym takie cienkie te ramki, żeby były bardzo minimalistyczne. No i zabrałabym się chyba powoli, powiem Wam, myślałam o tym malowaniu, czy to zostawić na wiosnę, ale może bym coś u Laury ogarnęła. Wszystko zależy od tego, jak, jaka będzie pogoda i chęci, bo mm, bardziej się skłaniam ku tej wiośnie z tym ogarnianiem, ale coś bym tu właśnie podziałała z tymi ramkami. Mam piękny, e, kupiłam obraz namalowany w, w tym, w Palermo e, i do powieszenia mam taką fontannę piękną. Chciałabym to właśnie e, powiesić na ścianie. Mam takie obrazki z dżerby, które kupiliśmy. Też bym chciała to powiesić, żeby to ładnie wyglądało. No, ale i mam jedną ramę właśnie do wymiany, taką dużą i ona jest, ona jest właśnie czarna w salonie i w niej mam panoramę mm, mostu Karola w Pradze, bo to też właśnie kupiliśmy sobie węgielkiem malowany. Tak, pokażę Wam obraz, jak kiedyś w Pradze byliśmy. Też w ogóle to są takie, dla mnie to są jedne z lepszych pamiątek. Pokażę Wam już. Także to, no tam mamy z Rodos tego żółwia, też on jest ręcznie wykonany. Tu mamy z Turcji takie coś, chciałabym powiesić. No i to jest namalowane też, zobaczcie jak to wygląda. To wygląda jak wydruk, a to jest namalowane. I, i tu mam nawet podpis e, pana i mam to w tej ramce. Ona pasuje właśnie, więc może zostawię w tej i jak pojadę do Ikei, to kupię podobną, ale ona kiedyś spadła jeszcze jak e, tu nie mieszkaliśmy i ona jest taka właśnie podziabana. Nie widać tego za bardzo, ale myślę, że to tu zostanie, a ym, na tej ściance myślę, tu powiesiłabym te obrazki z dżerby. Tak, bo mam trzy chyba, to tak bym powiesiła, tylko jeden chciał Antoś do pokoju, bo tam myślę na górze to nie, tam zostawimy miejsce na jakieś takie y, rzeczy. No ten, my, myślę, że to z Turcji też tam y, zawiśnie, ale fajnie to myślę tu wygląda.
Wiecie, nie wiem jak, ja nie wiem jak ja pomaluję tą ścianę. Nie mam zielonego pojęcia, jak ja mam pomalować tą ścianę, no bo będzie <laughs> trzeba ją pomalować. Nie wiem, jak ja to po prostu zrobię. Nie mam zielonego pojęcia, jak ja mam pomalować tą ścianę. A nie ściągnę tego za ścianę. Tej, każdy ten element tej mapy jest osobny i ja nie mam zielonego pojęcia, jak to y, potem, wiecie, boję się w ogóle, że to się zniszczy ta mapa. Wiecie, mogę zadzwonić do koleżanki, żeby mi nową zrobiła, jakby się zniszczyła, bo to mi znajoma robiła, ale no nie chciałabym, żeby się to... Ten globus to jest też pamiątka, którą dostaliśmy, więc i to jest właśnie takie miejsce i tu bym chciała ten obraz powiesić. A tu będziemy robić e, takie, teraz sobie zamówię jakiś z dyniami ładny e, plakat, ale tu będziemy robić ramy takie regionalne, plakaty wieszać. O, co malusia? Musimy jechać, y, auto zawieźć. Antoś przyjechał z ryb, poszli na ryby, ale mąż dzwonił, że wracają, bo Antka coś brzuch boli. Więc no, będziemy sobie tak chillować dzisiaj. Tak. Nie? No, trzeba stół odsłonić, coś posiedzieć na polku, bo piękna pogoda. Nagrywam na uchwycie, którego nie da się przekręcić tak, żeby się telefon trzymał, a może się da, tylko ja nie umiem, bo to mamy samochód. Czekam na męża, bo poszedł, bo on dzisiaj śpi w hotelu w Krakowie na lotnisku i poszedł sobie kupić jakąś wodę, bo ma o szóstej już lot i ma pokój w hotelu, no i o szóstej leci. Oh my god! Kraków jak zawsze nie zawodzi korkami. To znaczy nie, no nie jest zawsze tak źle, ale dzisiaj to jest jakiś apogeum. Ile samochodów już normalnie mąż wysiadł, bo jeszcze kurde, y, chyba piętnaście minut czekaliśmy, aż pociąg przejedzie. Siema kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Kiedyś pod moim filmem polecaliście mi z Aquaproofa bidony. Ja mam, ja mam dwa, bo mam taki z I Q podobny, no i właśnie ten. Ale no ja wolę zdecydowanie bidony z Dafi. Zdecydowanie wolę bidony z Dafi. Ktoś napisał, że, że tak, że super i tak dalej, że y, dziecko nie potrafiło sobie poradzić w Dafi z tymi dzióbkami wyciągnąć, nie? Moje, moje to robi po prostu y, zębami, ale Dafi nie ma ty, nie tylko ma te bidony, ale jeszcze Wam pokażę. Laury Solid jest na górze, więc Wam pokażę na moim, bo ja kupiłam jeszcze taką termobutelkę. Widzicie, no jak ten, i one mają normalnie tą rurkę z, na filtr i mają taki dzióbek, tylko naciskacie, to jest model Solid, tylko ja mam ten taki, widzicie, metalowy, bo super był na rower, jak trzymałam na bagażniku butelkę, to w tych normalnych się woda nagrzewała, jak długo jeździliśmy, a w tym fajnie trzyma temperaturę. Ja sobie ją kupiłam Też na y, siłownię, żebym miała większą. Ten z I Q dałam teraz y, Antkowi. No i powiecie, że ale wielki jest ten bidon. Tylko że są też małe i moje dzieci mają taki rozmiar. Antek nie ma właśnie dzióbka, będę zamawiać filtry, y, to mu zamówię. Są też w takim rozmiarze, widzicie? To jest taka spora różnica. Są takie wielkie i takie. No i jeszcze mamy ten. Ten, tego ja najczęściej używam, ale Laura gdzieś zostawia na górze swój. Ona ma z Barbie, taki różowy i właśnie też z taką właśnie samą nakrętką. Nawet ta nakrętka na pewno o, też pasuje na ten bidon, więc tak sobie mógłby Antoś też wziąć do tego, ale na razie mu nalewam do tego z I Q. No i gdzieś jeszcze, pewnie gdzieś w plecaku treningowym mam ten jeden, ale używam go nawet bez filtra teraz, bo nie. Ten, o, Laura ma taką tą butelkę i one są super, tu nie ma żadnego problemu, żeby dziecko miało problem z otwarciem sobie dzióbka, no tylko naciska guzik. To nie są te z tym, ale z tym też nie macie problemu, nie? Pić z tego, tylko zębami wyciągacie.
No, ale troszkę, no ale troszkę jeszcze trzeba przytrzasnąć.
No, ale nie, nie, to, to leciutko, to, to ci się wydaje, on się może tak ruszać. Weź sobie ten dzisiaj, włóż sobie już do plecaka, spakowałeś zeszyt na religię i angielski?
Nie, dopiero się ubrałam.
No to ruchy, bo już jest dużo. Chcesz płatki?
E, nie, nie chcę.
No musisz coś, Laurka, zjeść.
No, no to sam.
No właśnie. Siema. Co ja jestem misjonarz, to opowiem Wam, właśnie spędziłam cały dzień na... Ja, ja muszę, bo ja muszę, ja muszę coś robić, wiecie? I wymyśliłam coś. Siedziałam i sobie po prostu wymyśliłam. Wiecie co, ja to jestem taki misjonarz, że jak ja sobie coś udupcę, to, to tak musi być. Ja jestem misjonarz. Ja tu dzień spędziłam na tym, żeby misjonarzyć i ja, bo ja biznes będę otwierać. Ja wymyśliłam sobie produkt, który chciałabym stworzyć. Taki mój. Ale mówię, no, no, yy, jak? <laughs> Jak? I co, jeden produkt? Mm, ale to mogę zrobić to inaczej. Od nietworzenia swojego produktu. Ym, kuźwa. Nie powiem Wam, o co chodzi, bo jak Wam powiem, to ja tego nie zrobię. I, i przesiedziałam cały dzień szukając i tak dalej. Ale, bo ja mam pomysł, ale ja, wiecie, za dużo to by też trwało długo, ale może mi się kiedyś uda to osiągnąć. A żeby mi się udało to osiągnąć, to ja muszę mieć motywację i yy, no ja to zrobię.
Tylko troszkę inaczej niż... No troszkę inaczej to po prostu zrobię i tyle. No, no coś sobie wymyśliłam takiego, jak w ogóle się to spełni, to Wam zrobię, a też to tak trochę tu mówię, żeby już troszkę to zaafirmować, ale nie chcę jeszcze mówić na, na głos, nie chcę jeszcze mówić na głos, ale, ale może, może. Upiekłam bułeczki, nie do końca one tak powinny wyglądać, ale wyglądają smakowicie i są mięciutkie, więc na pewno będą dobre, bo nie miałam tej mąki po prostu, temu nie są takie, jak powinny być. Musiałam trochę zmodyfikować przepis, no i będziemy sobie jeść. Są super, tylko są bardzo gorące, więc musimy tak z dziesięć minutek poczekać. Z pięknej pogody mamy się piście na zewnątrz. Mm, tak przeczuwałam, że będzie padać od rana, ale wczoraj była piękna pogoda, dobrze, że żeśmy poszli jeszcze na spacer, no bo jak tak będzie, to dzisiaj Aston nie pójdzie na spacer. Mam nadzieję, że przejdzie, żebym nie musiała Antka zawozić do szkoły, bo dzisiaj wszystko na wariata, no na ostatnią chwilę nawet Laura bułki nie dojadła, ale y, ona za chyba na drugiej lekcji albo poza dwie lekcje ma śniadanie, a pół bułki tu widzę zjadła, ale tak niechętnie jadła, a o jedenastej trzydzieści już w ogóle ma obiad, więc no. O. Buła niedojedzona. Moje bułki wczoraj wypiekałam, bardzo dobre wyszły, tylko nie miałam, to miały być te bawarskie, takie ciemne jak w, w Lidlu możecie kupić, ale mm, co? Ale no nie miałam takiej mąki jak trzeba i, i to, to, to ma też wpływ na to, ale są pyszne, są mega dobre i y, będę robić, będę piec bułeczki, powiem Wam szczerze. W piątek na przykład sobie wieczorem upiekę, żeby na sobotę y, mieć y, świeże czy coś, bo y, raz to się opłaca, dwa bułki ze sklepu są po prostu, one są dalej mięciutkie. Ja je wczoraj upiekłam, one są dalej mięciutkie. Bez żadnych dodatków, bez niczego. Soli dałam troszeczkę więcej, bo my lubimy taką słoną bułkę, ale wyszły super. To jest Dobra, pomijając fakt, że jak wychodzę z Biedronki, to powinnam iść na sesję terapeutyczną, to już jedno, ale druga rzecz, da-, dawno nie byłam w Biedronce i nie, nie wrócę tam znowu szybko. Ale z lenistwa tam pojechałam, bo nie chciałam się naokoło jechać, bo nam rondo robią i z tej strony, z której teraz jadę, się nie da dojechać. Uff, ojej, sorki, ale taka jest pogoda, że po prostu nic, tylko położyć i spać.
Muszę coś wymyślić. A w ogóle mi głowa nie pracuje. Dobra, nie zrobiłam tego do końca, co miałam, bo mama mnie odwiedziła, ale już ubieram się i wychodzę i e, jadę po dzieciory i z dzieciorami do dentysty. Ale jeszcze zdążymy wrócić do domu, tylko chcę e, zdążyć, bo Antoś kończy teraz, więc żeby się nie wybierał na nogach, bo jest jeszcze trochę przeziębiony i ten, dobra, ubieram buciory, jeszcze mam z tamtego roku z C C C, takie fajne i, i idę. Dobra. Lauritka na tańcach. Ja się przejdę do Pepco. Coś popatrzę. Może sobie jakiegoś jesiennego duperszwanca kupię. Łoski. Piękne. Piękne. Ładne, ale poliester. Wracam, mam shoping. Zobaczcie, jakie fajne kapciochy z Pepco. Za dwadzieścia pięć zeta. Bardzo fajne. dwadzieścia pięć złotych, twoje trzydzieści pięć. Pokażę, Antek, twoje, potem wam pokażę. Furby, ale te są wygodne, te nie będą spadać, ale te Antka to tak wzięłam, bo fajne, ale szkoda, że nie było tego typu dla chłopca. I co, jak ci się w tym chodzi? Źle, nie? Antek ma takie, ale widzę, że mu się źle chodzi, ale udaje, bo urwał metkę. O Jezu, ta jakość z telefonu, obiecuję, że następne vlogi już będą z aparatu, ale muszę sobie to poogarniać, żeby mieć to wszystko pod ręką i mega lubię tą bluzę z Sinsaya. Bardzo się z nią polubiłam i te spodnie też. Wiedziałam, że to będzie dobry zakup. Nie dro- ale mam, a realia u mnie wyglądają tak i to jest normalne, moje drogie. I pokażę wam jeszcze, co kupiłam, bo kupiłam jeszcze. Stwierdziłam, yy, nawrzucałam do koszyka jakichś listków, jakieś coś. Nie robię jesieniarskich zakupów. Yy, Mam coś na górze, jakiegoś grzybka, jakąś dynię ściągnę, to poustawiam sobie, zerwę sobie trawę, jak trochę wyschnie, mam hortensję i kupiłam, tylko kupiłam sobie taki piękny wazonik, zobaczcie jaki ładny, za dwadzieścia pięć złotych. Jest też taki bez tej szyjki, że jest po prostu bez tego. Też taki widziałam. Miałam wziąć świecę, ale mam z Janki niedopaloną świecę, tam jakąś z Pepco. To... Ale bardzo ładne za dwadzieścia pięć złotych świece sojowe są w, w, W Pepco, tak? To, to. Miałam jeszcze takiego żołędzia, deseczkę, ale mówię, po co ci to, po co ci to, naprawdę po co ci to? Uciekaj. I wzię, ale wzięłam sobie jeszcze takie, bo chcę sobie tu na półeczce ustawić i na podgrzewacze. Ja lubię sobie tam coś zapalić na kuchni, pochowam te um, szklaneczki i postawię sobie dwa takie domki i mam właśnie tego grzybka na górze i tyle, a te domki wykorzystam też później w świę- na święta, nie? Więc to takie, w ogóle to są takie rzeczy, które mogę sto- mogą stać cały sezon.
A to?
Ja, ja nie rozumiem, nie lubię takiego, na święta wiadomo, nie? Na wiosnę jakieś, to dla mnie to tulipany, na wielka, ja nie lubię takiego wielkanocnych, jesiennych bzdetów. Mam jakiegoś zajączka, ale to też jest takie, że może cały sezon stać taki zielony zajączek w ogóle, który jest na polu. Tak? Ten zielony zajączek. Ja muszę to pościągać do domu, bo to się wszystko zniszczy. No. I, no i, no i kupiłam sobie szczotkę do garów.
I żabka.
I jeszcze do czyszczenia High Zero i tam, bo tam są takie różne rzeczy, takie coś. W ogóle ktoś mi się pytał o High Zero, czy polecam. Ja mam starszy model High Zero. No jestem z niego bardzo zadowolona. Mam go już, no piąty rok będzie, piąty albo czwarty rok.
Ale to widzą?
Powiem Wam, że już, już powoli coś tam y, czasami daje czadu, że coś tam zbiera wodę w taczce, tacce czy coś. Teraz muszę wymienić y, tą y, wałek, ale ja sobie bez High Zero nie wyobrażam życia. Y, ogólnie mógłby kosztować dwa tysiące, a nie tyle, co kosztuje teraz, y, bo trzy dwieście czy coś takiego. No ale jestem zadowolona i myślę, że i tak się zastanawiałam kiedyś, czy jak ten to kupię taki sam, czy i chyba bym jednak zainwestowała w High Zero, albo co najwyżej z Dreamy, ten odkurzacz, taki pionowy, taki, no coś wiecie, ale High Zero. Ym, tylko się bym bała, że się tak nie sprawdzi jak y, High Zero, no ale na pewno chcę sobie kupić y, ten robota sprzątającego, tego wiecie, z opróżnianiem, już z myciem tych padów. Ja tu przy psie, no non stop jeżdżę tym High Zero i przydałby mi się robot. Przydałby mi się robot, ale nawet chciałabym kupić takiego troszkę tańszego i drugiego takiego zwykłego z pojemnikiem na górę. Też bym chciała. No, bo wiecie, no na górę tym bardziej, pod łóżkami, pod szafami, obiedzie.
Mogę? Mogę? Jednego takiego.
No możesz jednego. No i tak, Antek się poszedł kąpać, Laura chce się kąpać w wannie, wymyśla, a już mamy godzinę ósma dochodzi. No i pewnie, no wiem, ale no mogłabyś odpuścić, no ale dobra.
Ale sama mi obiecałaś. Ale musimy.
No, także mam takie szczoteczki. W ogóle nad tą myślałam, tą chyba zostawię psu do zębów, bo taka fajna. Ale mu się tak kamień osadza, bo nie jest twarda, jest miękka, a fajnie by się psu tym zęby szczotkował.
Bo nie jest to twarde.
Do czego?
Psu do zębów. Tak myślałam to. Ale ja mu kupiłam teraz taką pastę enzymatyczną, której nie musicie wcierać.
Mhm.
Ja ją daję na szczoteczkę, ale ja mu normalnie tak, wiecie, <laughs> wargami robię po, po tym, no i mu się to, to bo mu tak śmierdzi z pyska, że to jest hit. Dobra, muszę przypilnować Antka, bo on tak zużywa wodę, że to jest jakieś niemożliwe. A ja za wodę nie płacę, cofnęli mi w ten rachunek, bo miałam nadpłacony, oho, ho, tam coś, yy, osiem kubików miałam nadpłacone wody, także w tym miesiącu nie płacę za wodę. Dobra, kochani, jutro pokażę Wam efekty. Już sobie coś tam włożyłam, ale to tylko tak na próbę, bo tu miałam taką trawę z boku. Ona już jest ogólnie do wyrzucenia, sobie urwę jutro, trawę wysuszę, no bo zmokła, bo pada cały czas i utnę sobie tam jeszcze jakąś hortensję. Tu włożę i myślę, że to będzie taki ładny jesienny akcent. Zmienię sobie też poduszki dwie na takie białe, co mam z, z frędzlami. Te takie bardziej, które wyglądają jesiennie, wypiorę w ogóle, muszę poszewki wyprać. Nie zamawiam na razie. Powiem Wam, że byłam w Pepco, patrzyłam na ten, ale nic mi się nie spodobało, ale jak sobie jakieś ładne znajdę na temu, takie wiecie, żeby mogły po prostu być, nie typowo takie jesienne, to sobie mm, zamówię jakieś. Chociaż dwie mi się takie podobały i wrzuciłam je, Hello Fall na nich pisało, tylko no to te są w sumie fajne, to mogłabym zamówić na temu, a tak to nie widziałam tam, nic mi się takiego nie rzuciło w oczy, co bym powiedziała, o jakie ładne, muszę je mieć. No, a jeszcze pojadę do Action, więc jeszcze się wstrzymam, bo pojadę do Action, może nawet jutro by mi się udało skoczyć do Action, to sobie popatrzę jeszcze tam za poduszkami. Hejka, cześć, poranek. Środa. Wtorek. Nie, środa? Środa. <laughs> Środa. Yy, muszę odebrać samochód dzisiaj. Wysłać Laurę i umyć głowę, bo już... O Jezu, niefajne mam te włosy. Ale to później, jak odbiorę samochód. Ogarniamy się, bo nawet się jeszcze nie umyłam. Nawet się jeszcze nie umyłam. O tej porze to się śpi, serio. Siódma rano. Trzeba wstać. A nocnym markom, którzy idą spać o wpół do pierwszej. Ciężko się wstaje. Dobra. Ja już, Laurka, schodzę zrobić ci śniadanie.
You keep me wondering, is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers, 'cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless so no one can hear us. You're throwing the pillows to the floor. Now put your love in, love.
Ja w ogóle, w ogóle wyglądam jak Lord Farquaad. W tych włosach już. Muszę iść do fryzjera, muszę się zapisać. Muszę jutro zadzwonić i zapisać się. Chodź, Laurka, nakładaj sobie już. Córcia, a co ja ci mam pomagać? Córcia, ale Laurcia, porządnie to. Co to jest? To jest zrobione? To... A widzę, że się zakolegowałeś z tym nowym kolegą, co? Fajny jest? Jak ma na imię? Szymon? Pokażę wam. Nie kupowałam dzieciom zimowych butów, bo uważam, że w Polsce to jest zazwyczaj bez sensu. Chyba że dopiero jak się jakieś ferie zaczynają, to jakieś po prostu standardowe śniegowce. No i takie pewnie śniegowce standardowe im kupię, ale tak to się całą zimę chodzi praktycznie w normalnych butach, więc postawiłam w tym roku pierwszy raz na takie buty nad kostkę. Myślę, że wystarczające. W ogóle gdzie oni tam latają, a na pewno, na pewno im kupię jeszcze, wiecie, takie Antko, to znaczy Antkowi e, zimowe buty już na zimę, jak się zacznie konkretna zima, jak będzie taka potrzeba, e, to e, na pewno dostanie zimowe buty, bo będziemy na pewno gdzieś chodzić na spacery i tak dalej, więc pojadę i mu jakieś jeszcze zimówki kupię, bo Laurcia kupiła sobie dwie pary i myślę, że na zimę też będzie miała spoko. Takie riboczki w C C C i one były za dwieście czterdzieści dziewięć złotych. No Laury, Laury buty kosztowały, popatrzcie, takie same Reeboki, tylko Antek ma trzydzieści siedem, troszkę inne, widzicie? Tak, tak się różnią, więc ile te buty są po prostu warte? Ja mówię, Antek, jakie drogie. Ale z kapy mówił, że miał bardzo wąskie, a one tam te z kapy kosztowały sto osiemdziesiąt złotych. No podobne, nie? Zresztą to jest to samo. Tylko to jest rozmiar trzydzieści dwa, Antka trzydzieści sześć i pół i te kosztowały sto trzydzieści pięć. Why? sto trzydzieści pięć przecenione z y, niby stu sześćdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu.
Nie chcę wiedzieć, ile te buty są warte naprawdę. I Laura jeszcze sobie wzięła za sto czterdzieści dziewięć złotych, przepadła, te z Disney. Ona jest, to jest trzydzieści trzy rozmiar. Ja wątpię, że... Ale wsadziłam palec, Dizzy ma mniejszą rozmiarówkę i faktycznie one są na nią dobre. Z takim puszkiem, mi się rozładowuje bateria, z takim puszkiem w środku. Myślę, że na zimę będą spoko, a mam standardowe, zwykłe śniegowce z Decathlonu. Te najpopularniejsze śniegowce, zaraz Laurka, śniegowce z Decathlonu i jak jakieś śniegi, jakieś coś, no to nawet do szkoły ten może iść w tych, a do chłasania na jakiś spacer zimowy, tamte śniegowce się bardzo dobrze sprawdziły i ja je zostawiłam po prostu po Antku. No i gdyby przyszła zima, zima, no to Antkowi będę musiała kupić zimowe buty, właśnie jakbyśmy gdzieś jechali w góry czy coś. Na jakieś sanko narty czy coś takiego, bo na narty to wybieramy się odkąd Antek skończył sześć lat i nie możemy się wybrać. No, ale jest podobno plan, że zaczną w tym roku jeździć, w co wątpię, e, bo e, tak, tak to jest z tymi naszymi planami. No, ale takie, o, puszkowate, takie sobie wybrała Laura. Dajcie znać, czy wam się podoba guścik Laury. Takie sobie, ale ładne, nie? Ładne. Dla mnie trochę za...
Coś za siebie.
Zdecydowanie to jest bardziej mój klimat niż te, ale to są takie babuszkowe. Ładne, wiecie, i do sukienki będą ładne, i do wszystkiego.